Siema, w kolejnym odcinku, chyba szóstym odcinku Przygód z Minecraft, przynajmniej mojej serii. Jak widzicie, roztrzymam złoto. Eo. Czemu? Ponieważ tutaj jest kopalnia. No i tam było złoto. No ale mniejsza z tym, kopiemy dalej i teraz tak, chciałem powiedzieć, że od tego odcinka będę się z wami żegnał już tak na sto procent, ponieważ ustaliłem sobie w Bandicamie, że nie nagrywam po dziesięć minut, tylko po dwadzieścia. O, widzicie, to jest właśnie ta jaskinia. No, no i tak to będzie. Już będę się z wami żegnał od tej, od tej chwili. Od, od tego odcinka się z wami będę żegnał. No i teraz tak, co jeszcze chciałem powiedzieć. A, a jak zapomnę, nie? I na przykład skończy się nagrywanie yy, podczas kiedy ja coś mówię, nie? I przerwie mi stanie, więc zamiast całego zdania powiem na przykład pół, nie? Te, też tak może się zdarzyć, nie? Informuję was o tym, że też tak może się zdarzyć. Na końcu odcinka. Jak na przykład w odcinku czwartym? Nie, piątym? Ja już nawet nie wiem. Chyba piątym, tak właśnie było. No, dokończamy, dokończamy naszą kopalnię. O, już jest ten. Kurczę, nienawidzę czegoś takiego. Na szczęście już jest koniec, o, już jest ścian. Dobrze. Czasami może mnie źle słychać, ponieważ cicho mówię, bo mój brat śpi. Albo nie, no i mogę tu nie wchodzić, chociaż i tak i tak bym nie wszedł. O kurde, trochę tego jest. Ja jego. No. Oh my god. No. Nie no, ale wielka ta. Ja pierdoczę.
My God. O Boże. To normalnie kolejną sobie zrobię kopalnię z tego węgla. Ile już tego mam? czterdzieści siedem z jednego tego. Hmm. No ale co tutaj jeszcze powiedzieć? No, przez większość odcinka nie będę wam nic mówił, ponieważ nie mam już co. Dobra, to już tyle wystarczy na pewno. Poza tym już tam nic nie było. To ile jest? pięćdziesiąt pięć. No, tylko już w takim odcinku już ile jest, kurde. No jak już mówiłem w jakimś tam odcinku, nie? Większość domu, a nie, w jakimś nawet nie mówiłem, ale pod koniec naszego odcinka, nie? Chciałem powiedzieć, tylko już nie pamiętam jakiego odcinka, ale bynajmniej chciałem powiedzieć, że większość domu nie będzie już z drewna, tylko z kamienia. Kolejne piętro już będzie z kamienia, nie z drewna. To chciałem powiedzieć. O, żelazo. Tu coś jest. Jaskinia. Hmm, może sobie trochę połazimy, może coś tu będzie. O Boże, przepraszam za to. Kichać mi się zachciało. O, jest, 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 jest. Bardzo was za to przepraszam.
Nigdy się tak nie stanie. O. O, to już chyba tyle nie będzie. Nie. A, pięćdziesiąt dziewięć aż. O, jest kolejne. Dobra, razem spadam, nie? Chłopie, to i spadam. Już jest sześćdziesiąt trzy. Już sześćdziesiąt cztery węgla. Nie! W ogóle to tyle jest. Wpiździec! O fuck. Uuu! Nie zabijesz mnie. Nie ma takiej opcji. Złoto. Nie. Uff. Złoto. Szybko wykopię to i spadamy. Ale fuck. A, zjeżdżamy stąd. Fuck. Ale miałem takiego fuksa, że przeżyłem, że po prostu głowa mała. Ups.
Dobra, spadam stąd. Chociaż może coś tam jeszcze będzie. A więc... Wiecie co? Odkryłem, że... O, no właśnie. Widzicie? Kopalnie są... Znaczy, takie jaskinie w kopalniach są lepsze niż same, jas... same kopalnie, które robisz. To jest więcej tych wszystkich diaksów i w ogóle.